Chwilę grozy przeżyli mieszkańcy osiedla Wichrowe Wzgórze. W czwartkowe popołudnie podczas robót ziemnych związanych z wymianą sieci ciepłowniczej wydobyto niewypał z czasów II wojny światowej. Tuż obok bloku numer 10 przez kilkadziesiąt lat znajdował się pocisk artyleryjski kaliber 120 mm. Na szczęście mówimy w czasie przeszłym.
Kopałem jak zawsze, jak dzień w pracy, jak pan mówi. No wydarzyło się, no znalazłem jakiś pocisk, no i tyle.
Jaka pierwsza myśl była?
Co to jest? Ale po jakichś tam oględzinach no, stwierdziliśmy, że to jednak jakiś pocisk i zostały wezwane odpowiednie służby.
I wszystko na szczęście dobrze się skończyło.
Tak jest.
Do tego niecodziennego znaleziska doszło około godziny 15. Pracownicy, którzy wykonywali roboty ziemne, po odpowiedniej ocenie sytuacji wezwali policję. Następnie pojawił się patrol saperski z Centrum Szkolenia Wojsk Lądowych w Poznaniu. My z kolei z kamerą pojawiliśmy się dzięki czujności mieszkańców, po tym jak na facebookowym fanpage'u na Wichrowym ukazało się zdjęcie i informacja o tym, co skrywała ziemia pod swoją powierzchnią. Jak dowiedzieliśmy się od saperów, tego typu interwencji w sezonie letnim jest bardzo dużo. Praktycznie każdego dnia patrol musi zmagać się z takimi niespodziankami. Z kolei kierownik administracji osiedla Wichrowe Wzgórze Krzysztof Krajniak dopiero po odjeździe wojskowej ciężarówki z niewybuchem na pace mógł odetchnąć z ulgą. Sytuacja była naprawdę stresująca.
Na Wichrowym zawsze się coś dzieje, natomiast teraz faktycznie ekipy, które prowadzą pracę na zlecenie Veolii, które dzisiaj pierwszy dzień swój miały na osiedlu Wichrowe Wzgórze, żeby rozpocząć pracę związane z centralnym ogrzewaniem, z ciepłem, wykopały niewybuch z czasów II wojny światowej. Najprawdopodobniej niewybuch ten już jest usunięty. Wszystko poszło sprawnie, można powiedzieć bez jakichś większych sensacji. Policja szybko zabezpieczyła teren, ekipa szybko zgłosiła ten problem służbom. Saperzy przyjechali, temat praktycznie został zamknięty przez saperów w 15 minut.
Kierownik administracji osiedla uspokaja także mieszkańców i zapewnia, że Wichrowe Wzgórze w kwestii niewybuchów jest bezpieczne. Był to po prostu incydent.
Jesteśmy w takim miejscu, że swego czasu pewnie tutaj było takich pocisków, takich niewybuchów było sporo. Aczkolwiek nie można powiedzieć, żeby teren był niebezpieczny. Jedna jaskółka wiosny nie czyni. Jeden niewybuch nie oznacza tego, że na osiedlu tutaj naszym jest tych pocisków znacznie, znacznie więcej. Jest bezpiecznie, a to po prostu jest pozostałość tego, co kiedyś miało miejsce na tym terenie.
Pocisk artyleryjski, którym zajął się patrol saperski, został przewieziony na poligon w Biedrusku, a następnie zdetonowany.